Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Mamy październik, a mimo to ośrodek cały czas działa i właściwie nie ma dnia, w którym ktoś by nie telefonował w sprawie jakichś tam zimujących bocianów, bądź zapytań, czy można któregoś odłowionego osobnika tutaj przywieźć. I w ten sposób trafiły ostatnio trzy bociany, młode bociany, które po prostu z różnych przyczyn nie odleciały gdzieś tam do Afryki i za to w łatwy sposób zostały odłowione. I tutaj u mnie solidnie odżywione, miały też podane odpowiednie leki, bo niektóre były troszeczkę osłabione, prawdopodobnie po jakichś tam porażeniach prądem. W związku z czym po kilkudniowym takim odżywieniu, podaniu leków trzeba je z woliery wypuścić tutaj na wybieg do reszty bocianów. Tak więc bez żadnych zbędnych przedłużań zapraszam do obejrzenia dalszej części filmiku. Dzisiaj wyjątkowo bociany będą nieznakowane obrączką zieloną, czyli plastikową na prawą nogę i obrączką metalową na lewą nogę, dlatego że już tak dużo bocianów trafiło do ośrodka, przy okazji jeszcze obrączkowałem w innych lokalizacjach, jak chociażby w bocianim gnieździe w Trzcińcu koło Lubartowa, czy w bocianim gnieździe w Rudnie, co Państwo na pewno niektórzy wiedzą. No te obrączki mi się po prostu pokończyły, choć kupiłem rzeczywiście dużą pulę, ale bocianów trafia do ośrodka bardzo dużo, więc wszystkie wykorzystałem, dlatego musiałem skądś pożyczyć. I najbliżej kolega miał taką, takie obrączki, które są nazywane elsami. To są obrączki czarne z białymi napisami i je zakłada się na nogę lewą. Ja ich generalnie nie stosuję, dlatego że one są bardzo ciężkie w odczycie, jak bocian te sobie nogi pobieli. Natomiast jak pobieli sobie obrączkę zieloną, to on później przechodzi po rosie, czy tam wejdzie do wody i w łatwy sposób ta obrączka się obmyje. No w przypadku tych czarnych els jest troszeczkę ciężej, ale jak się nie ma tego, co się lubi, to się lubi, co się ma. W związku z czym, no po prostu to te, te obrączki dzisiaj bociany dostaną. Najważniejsze jest to, aby jakoś zostały oznaczone, aby jakoś w przyszłości móc e, otrzymać informację o losie któregoś z nich. I ta obrączka zaciska się, znaczy nie zaciska, po prostu łączy się jedną część z drugą na takie klipsy i obrączka już w sekundę jest założona. Kolejny bocian, kolejna obrączka, kolejna elsa na jego nodze założona i bocian. O. O. Jak widać podfruwa, czyli jest na dobrej drodze, żeby na wiosnę poleciał, no a prawdopodobnie z grupą nielęgowych bocianów szukać swojego miejsca na ziemi. Teraz wypuszczamy ostatniego bociana, ale ten bocian akurat, no, z nim, z tym bocianem wiąże się taka historia, że został wychowany przez ludzi i niestety bardzo się oswoił. I to wszyscy znają ten temat, co śledzą kanał, co śledzą nasze odcinki, dlatego że Kilka bocianów ostatnio właśnie oswojonych trafiło do ośrodka i cykl jest oczywiście ten sam. Natomiast ten bocian pochodzi z Białej Podlaskiej. Były nawet o nim artykuły w gazetach lokalnych, bo spacerował po ulicach Białej Podlaskiej, spacerował koło McDonalda, koło jakichś marketów. Dlatego też musiałem mu podciąć lotki, aby go przymusowo uziemić, żeby wśród innych bocianów zdziczał. No i mam nadzieję w przyszłym roku odleciał tak jak zdrowe psychicznie bociany, czyli <laughs> no, gdzieś tam w swoje strony, gdzieś tam do, do innych bocianów, a nie do ludzi. Także on też oczywiście dostaje obrączkę, Duduś, bo tak został przez e, no, poprzednich właścicieli nazwany, ale bardzo im dziękuję za to, że oczywiście on został tutaj przetransportowany, bo tutaj jest jak najbardziej szansa na zdziczenie. Jeżeli ktoś nowy ogląda ten film, to może się zdziwić, dlaczego on jest przykryty, dlaczego te bociany, które wypuszczam, są przykryte. Ano dlatego, że w ciemnościach się bociany łatwo uspokajają i to jest taka wskazówka do transportu, że jak ktoś będzie miał styczność z bocianami i będzie je na przykład transportował, to należy je przykrywać. One wtedy są bezbronne, nie są w stanie nic zrobić dziobem, ani się nie wiercą, ułatwiają bardzo operacje różnych działań przy nich, chociażby obrączkowanie. Także miejmy nadzieję, że Duduś mimo podciętych lotek nie będzie latał po okolicy i nie będzie żebrał o pokarm, a będzie przebywał wśród tych innych bocianów. Więc proszę bardzo. No, też łatwo widać, że on prawie że nie ucieka w porównaniu z innymi bocianami, które mieliście Państwo okazję oglądać. I tak właśnie wyglądało obrączkowanie kolejnych nowo przybyłych do ośrodka bocianów. Ja bardzo Państwu serdecznie dziękuję za wsparcie, jakie Państwo okazują bocianiemu azylowi, bo dzięki Państwu udaje się właśnie tym ptakom pomagać, udaje się kupować pokarm, udaje się oczywiście te bociany leczyć. Dlatego też jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję dla tych nowo przybyłych. Wszelkie formy wsparcia znajdują się na dole w opisie. Ja bardzo serdecznie Państwu dziękuję za obejrzenie dzisiejszego filmiku. Pozdrawiam.